Pewnego dnia doktor Strange wraz z pewną dziewczyną ucieka przed wielkim potworem w dziwnym świecie. Zmierzają w kierunku Księgi Vishanti, potężnego, pradawnego artefaktu. Może im ona pomóc rozprawić się ze stworem, który próbuje odebrać dziewczynie jej potężną moc. Jednakże na drodze dwójki bohaterów staje wielki stwór. Strange wie, że jeżeli ta istota zdobędzie moc jego podopiecznej, to będzie to koniec wszechświata. Przeprasza dziewczynę, po czym powoli wysysa z niej moc, pomimo tego, że może ona przez to umrzeć. Czarodziej robi to, gdyż sama nad nią nie panuje, a od tego zależy los wszechświata. Jednakże w tej samej chwili stwór uwalnia się z pułapki i zabija Stevena. Ma już pożreć dziewczynę, lecz ta nieświadomie otwiera jakiś portal, który wciąga ją i ciało maga. Wszystko to okazuje się być tylko koszmarem Stevena. Mężczyzna budzi się i ubiera garnitur. Jest to dzień ślubu jego dawnej ukochanej, Christine Palmer. Już na weselu dawni kochankowie rozmawiają ze sobą. Strange żałuje, że im nie wyszło, ale to co zrobił, to, że wybrał ścieżkę maga, było dla jej dobra. Kobieta tłumaczy mu, że i tak by im nie wyszło, gdyż ten nigdy nikomu nie pozwala przejąć sterów. Po tych słowach odchodzi, a wówczas wszyscy goście wychodzą na balkon. Coś dzieje się w mieście. Strange zrotuje i leci sprawdzić, o co chodzi. Jakaś wielka ośmiornica próbuje dopaść dziewczynę, która była w jego śnie. Czarodziej walczy z potworem, a do niego dołącza jego przyjaciel Wong. Kompani pokonują ośmiornicę, po czym wracają do dziewczyny, lecz ta nie wiadomo czemu ucieka. Kilka chwil później magowie odnajdują dziewczynę, która przedstawia się jako America Chavez. Zdziwiony jej wcześniejszą ucieczką, doktor pyta się jej, czemu była ona w jego śnie. Ta mu odpowiada, że to nie był sen, tylko inny wszechświat. Mówi, że tamten potwór chciał ją porwać. Był on na usługach jakiegoś demona, który od jakiegoś czasu próbuje odebrać jej moc, którą jest otwieranie portali do innych wszechświatów. Dziewczyna zupełnie nie wie, jak ją kontrolować, dlatego też tamten Steven w chwili niepewności chciał odebrać jej moc, aby ta nie dostała się w niepowołane ręce. Dodaje, że sny to tak naprawdę zdarzenia ich odpowiednika z innego multiwersum. Dziewczyna pokazuje im na poparcie słów ciało czarodzieja, który miał ją chronić. Strange zakupuje to ciało pod kostką brukową, a Wong proponuje Ameryce, żeby poszła z nimi do Kamar-Taj, gdzie będzie bezpieczna. Dziewczyna pomimo pewnych wątpliwości zgadza się na to. Magowie orientują się, że takie runy, które były na goniącej ją ośmiornicy, mogłaby utworzyć tylko potężna wiedźma z któregoś wszechświata, a tak się składa, że Strange zna taką jedną, która mogłaby im pomóc. Przenosimy się do Wandy Maximoff, która opiekuje się swoimi małymi dziećmi. Wszystko to okazuje się być snem. Jeszcze tego samego dnia kobieta zajmuje się pielęgnacją drzew z jej sadu. Do niej z wizytą przychodzi Strange z prośbą o pomoc w ochronie dziewczyny, która potrafi wędrować przez światy. Dodaje, że jest ścigana przez jakiegoś potężnego demona. Wanda oznajmia, że od dawna nie zajmuje się czarami, jednakże postanawia im pomóc. Sugeruje, żeby przywiózł Amerykę tutaj, gdyż z łatwością będzie mogła ją chronić. Jednakże Strange nie powiedział wcześniej Wandzie imienia dziewczyny. Wówczas cały sad okazuje się iluzją. Maximoff korzysta z Darkholda, Księgi Grzechów, która niszczy wszystko, z czym się zetknie. To ona jest demonem ścigającym Amerykę. Czarownica oznajmia, że chce opuścić tę rzeczywistość Aby zamieszkać wraz ze swoimi dziećmi, które w tym świecie nie żyją. To właśnie do tego potrzebna jest jej dziewczyna. Strange tłumaczy jej, że jej synowie nigdy nie istnieli, a byli jedynie wytworem jej czarów. Wiedźma każe mu dzisiaj wieczorem przekazać dziewczynę w jej ręce, albo nie będzie już tak wyrozumiała. Po tych słowach odchodzi. Chwilę później Strange mówi wszystko Wongowi i innym czarodziejom w Kamar-Taj. Szkarłatna wiedźma, którą stała się Wanda, to istota o niewiarygodnie potężnej mocy, która robi z rzeczywistością co tylko chce. Jeżeli przejmie moc Ameryki, to całe multiversum będzie zagrożone. Wong każe zamienić Kamar-Taj w fortecę. Po kilku godzinach do budynku przybywa Wanda. Wówczas rozpoczyna się walka. Czarownica przebija się przez barierę i pokonuje większość czarodziejów. Zostaje jednak zamknięta przez Stevena w wymiarze lustrzanym, jednakże udaje jej się wykorzystać go na swoją korzyść. Powala ona Wonga i Stevena. Ma już zabrać moc Ameryce, lecz dziewczyna nieświadomie otwiera portal, który wciąga ją i doktora. Przechodzą oni przez różne alternatywne rzeczywistości, aż trafiają do świata bardzo podobnego do ich własnego. Strange chce wrócić do domu, lecz dziewczyna tłumaczy mu, że nie potrafi kontrolować swojej mocy. Dodaje, że w żadnym wszechświecie nie ma drugiej takiej osoby jak ona. Postanawiają więc odnaleźć innego Strange'a, który mógłby im pomóc. Chodzą po mieście, rozmawiając ze sobą. Dochodzą do miejsca, w którym przewracane są wspomnienia. Doktor przypomina sobie kolację z jego dawną ukochaną, a Ameryka swój dom. Gdy była mała, przez przypadek otworzył jej się portal, który wciągnął ją i jej mamę do innego wszechświata. To właśnie wtedy wszystko się zaczęło. Steven współczuje jej utratę mam. Po jakimś czasie dostrzegają pomnik tamtejszego Strange'a, który oddał życie, walcząc z Thanosem. Okazuje się, że mistrzem tego sanktum po śmierci doktora stał się Mordo. Facet, który kiedyś wpuścił Stevena do świata czarodziejów, a później nie wiadomo dlaczego koniecznie usiłował go zabić. Tamtejszy czarodziej wita ich z otwartymi ramionami i uśmiechem na twarzy. Prosi ich, żeby opowiedzieli o swoim wszechświecie. Doktor mówi mu o Wandzie, która ściga dziewczynę. Tamten odpowiada im, że dzięki Księdze Grzechów Szkarłatna Wiedźma może przejąć ciało swojego odpowiednika w innym wymiarze, dokonując ogromnego zniszczenia. Dodaje, że Księga Vishanti to antyteza Księgi Grzechów, zdolna do obdarzenia swojego posiadacza mocą do pokonania każdego wroga. Wówczas Strange orientuje się, że coś jest nie tak. Mordo wrzuci im coś do herbaty, mówiąc, że to nie Wanda jest zagrożeniem dla ich wszechświata, tylko ich dwoje. Po tych słowach Ameryka i Strange bezwładnie upadają. Tymczasem Maximoff używa Księgi Grzechów do przejęcia ciała swojej odpowiedniczki w innym wszechświecie. Udaje jej się to, lecz tylko na chwilę. Przez to, że jej dzieci chcą jej pokazać piosenkę, której się nauczyli, wzruszona kobieta płacze. W tej samej chwili w rzeczywistości okazuje się, że Wong jest uwięziony. Jedna z czarodziejek, która przeżyła atak na Kamar-Taj, niszczy Księgę Grzechów, tracąc przy tym swoje życie. Wówczas czarownica wybudza się z transu, a załamana zniszczeniem księgi próbuje zmusić Wonga do powiedzenia wszystkiego, Czego wie o zaklęciach z Darkholda. Widząc cierpienie ożywionych uczniów, mag wyjawia, że ta księga to tylko kopia, a oryginalne zaklęcia wypisano na górze mrocznej magii. Wong przenosi kobietę w pobliżu świątyni, po czym lecą w jej kierunku. Już na miejscu spotykają wielkie kamienne stwory, które kłaniają się szkarłatnej wiedźmie. Po chwili Wanda zrzuca Wonga ze skarpy, samej przenosząc swój umysł do ciała swojej odpowiedniczki z innego wszechświata, po czym wylatuje ze swojego domu, rozpoczynając polowanie na Amerykę. Tymczasem Strange budzi się z kajdanami na swoich dłoniach, blokującymi jego czary. Okazuje się, że naukowiec, który ich bada, to Christine, jego dawna ukochana. Ameryka i Steven znajdują się w jakimś dziwnym ośrodku badawczym. Palmer specjalizuje się w badaniu multiversum. Po chwili przychodzi Mordo i oznajmia, że Rada Illuminati chce się z nim rozmówić. W skład tej rady wchodzi Zielony Czarodziej, Kapitan Carter, Black Bolt, Kapitan Marvel i najmądrzejszy człowiek świata, Reed Richards. Mówią oni Stevenowi, że przez to, że jest tutaj, to ich wszechświaty mogą zostać zniszczone. Największym zagrożeniem dla multiversum nie jest Wanda, lecz on sam. Wówczas przychodzi Charles Xavier, który mówi, że przyszedł czas, aby czarodziej poznał prawdę o tym, jak zginął ich doktor Strange. Starszy mężczyzna mówi mu, że ich Steven nie zginął w walce z Thanosem, lecz w tamtym czasie sięgnął po Darkhold, aby pokonać Tytana, lecz sprawy zaszły za daleko. Wyjawił im, że w którymś ze wszechświatów doprowadził do kolizji. Przez niego cały wszechświat przestał istnieć. Jednakże Strange nawrócił się na ścieżkę dobra, a dzięki jego pomocy Illuminaci odnaleźli księgę Vishanti i pokonali Thanosa. Jednakże największe zagrożenie wciąż istniało. Charles przenosi naszego Stevena do wspomnienia, w którym został wykonany wyrok śmierci na ich doktorze. Black Bolt zmiótł czarodzieja swoim głosem z powierzchni ziemi. Drużyna zbudowała pomnik dlatego, że ludziom potrzebni są idole, w których mogliby wierzyć. Chcą zagłosować za ponownym wykonaniem wyroku, lecz wówczas załącza się alarm. Okazuje się, że Wanda wtargnęła do ośrodka. Illuminaci ruszają do obrony, a po chwili Charles, który postanawia zaufać Stevenowi, mówi mu, że jeżeli miałoby udać mu się stąd zbiec, to musi wyprowadzić Amerykę. Dodaje, żeby ratował dziewczynę i poszedł po księgę Vishanti, gdyż tylko ona może powstrzymać szkarłatną wiedźmę. Dodaje, że księga jest gdzieś w tym budynku. W tym samym czasie Christine próbuje uwolnić Chavez, lecz system został uszkodzony. Po chwili Illuminaci stają naprzeciw Wandy. mister Fantastic próbuje odwieść czarownicę od jej planów. Dodaje, że jeżeli spróbuje ich zaatakować, to Black Bolt unicestwi ją, jak tylko otworzy usta. Wówczas usta Black Bolta zostają zespolone, przez co jego głowa wybucha pod wpływem jego mocy. Wanda rozszczepia Reeda i walczy dalej z pozostałymi bohaterami. Po chwili pokonuje kapitan Carter i jej towarzyszkę. Tymczasem Mordo sprzecza się ze Stevenem. Strange prowokuje czarodzieja, na skutek czego ten próbuje go zabić. Jednakże doktor podstępnie zamyka jego dłoń w kajdanki, przez to czary zielonego maga przestają działać. Po krótkiej walce Stevenowi udaje się uciec. W tej samej chwili Wanda ma już dopaść Amerykę, jednakże do jej umysłu wchodzi Charles. Próbuje on uratować jej cząstkę dobra, jednakże wiedźma łamie mu kark. Po chwili ta orientuje się, że dziewczyna uciekła wraz z Christine. Palmer postanowiła pomóc Ameryce, dlatego uwalnia Strange'a z kajdan I biegnie zaprowadzić ich do Księgi Vishanti, a za nimi w pościg rusza Wanda. Niszczy ona wszystko na swojej drodze. W końcu ekipie udaje się otworzyć drzwi prowadzące do Księgi Vishanti. Steven bierze ją w swoje dłonie i ma już ją otworzyć, lecz wówczas wpada szkarłatna wiedźma, która porywa Amerykę i niszczy księgę. Za pomocą dziewczyny otwiera portal, który przenosi Strange'a i Christine do innego wszechświata, po czym wrzuca dziewczynę do swojego wymiaru. Tymczasem Steven i jego dawna ukochana przenoszą się do jakiejś mrocznej rzeczywistości, która miała kolizję z inną. Doktor postanawia odnaleźć swojego odpowiednika, który może im pomóc. Wchodzi do sanktum i zostawia Christine na zewnątrz. Doktor spotyka swojego odpowiednika. Ten nie może uwierzyć w to, co widzi. Jego wszechświat był kiedyś normalny, dopóki nie przegrał i nie skorzystał z Księgi Grzechów. Nasz Strange prosi go, aby mógł z niej skorzystać do uratowania świata, lecz ten opowiada mu swoją historię. Niegdyś skorzystał z Darkholda, żeby znaleźć wszechświat, w którym będzie z Christine, lecz tak owy niestety nie istnieje. Wówczas rozpoczyna się walka. Po chwili zły czarodziej wypada przez okno, przez co ginie. W tym samym momencie Wong budzi się i wspina się na szczyt góry, gdzie Wanda powoli wysysa moc z Ameryki. Wówczas Steven korzysta z Księgi Grzechów, aby odnaleźć swój wszechświat. Prosi o pomoc Christine, gdyż gdy wejdzie w trans, to zaczną go atakować dusze potępionych. Doktor dokonuje translokacji do ciała swojego martwego odpowiednika. Trup budzi się, po czym zmierza ratować dziewczynę. Po chwili atakują go dusze potępionych, lecz po krótkiej chwili z pomocą Christine zdobywa nad nimi kontrolę. Dzięki nim dolatuje na całą imprezę, a z pomocą swojego przyjaciela Wonga pokonuje stwory służące szkarłatnej wiedźmie, a ją samą udaje im się na moment uwięzić. Strange pomimo tego, że wie, że może to już wszystko zakończyć, zabierając dziewczynie jej moc, nie decyduje się na to. Uwalnia Chavez i prosi ją, żeby w siebie uwierzyła, a wtedy będzie mogła kontrolować swój dar. Wówczas czarownica uwalnia się, a ciało Strange'a zostaje zniszczone. America stawia czoła Wandzie. Całkiem nieźle sobie radzi, lecz Maximoff kontroluje jej uderzenia. Dziewczyna wie, że nie wygra z czarownicą, dlatego otwiera portal do świata z jej synami. Kobieta, widząc swoje dzieci, odrzuca ich prawdziwą matkę i chce zająć się przerażonymi chłopcami. Widząc przerażenie w oczach swoich synów, kobieta zaczyna płakać. Wiedząc, że są one kochane i bezpieczne, odzyskuje swoją świadomość i wychodzi spod kontroli Księgi Grzechów. Ameryka zamyka portal i wraz z Wongiem uciekają. Maximoff otworzyła Darkholda i to ona musi go zamknąć. Niszczy więc górę mrocznej magii i każdą księgę w każdym wszechświecie, poświęcając swoje życie. Darkhold już nikim nigdy więcej nie zawładnie. W tym samym czasie Strange żegna się z Christine. Wyznają sobie miłość, a wiedząc, że nie mogą być razem, Steven wraca do swojego wszechświata. Ameryka trenuje wraz z innymi czarodziejami, a Kamar Taj zostaje odbudowane. Dziewczyna żegna się z doktorem i dziękuje mu za wszystko, co dla niej zrobił. Kilka dni później Strange naprawia swój zegarek, który niegdyś dostał od Christine, a przez to, że korzystał z Darkholdu, na czole pojawia mu się trzecie oko. Po jakimś czasie poznaje czarodziejkę, która oznajmia mu, że spowodował kolizję i że teraz musi to wszystko naprawić. Steven rusza na kolejną przygodę.